Pax Romana, czyli pokój rzymski. Czym był, kiedy do niego doszło? Oczywiście chodzi tutaj o okres historyczny, okres w historii Rzymu, kiedy te zagrożenia zewnętrzne czy też wewnętrzne były niewielkie, kiedy panował taki względny pokój wewnętrzny oraz zewnętrzny w Imperium Rzymskim. Nie oznacza to wcale, że wówczas nie dochodziło do wojen domowych czy też wojen zewnętrznych, tylko po prostu ich wpływ na imperium, ich oddziaływanie na większość mieszkańców imperium były niewielkie. Określa się go na okres pomiędzy 27 rokiem przed naszą erą aż do 235 roku naszej ery, czyli około 265 lat. Były wówczas walki, ale stosunkowo niewielkie w porównaniu z tymi innymi okresami. A taki można powiedzieć szczególny okres tego pokoju rzymskiego, tak zwany okres Złotego Wieku Cesarstwa, lata 96 do 180. Wtedy panowali tacy cesarzowie jak Nerwa, Trojan, Hadrian, Antonin, Pius i Marek Aureliusz. Oczywiście były wyjątki, jak na przykład rok 69, czyli rok czterech cesarzy, czy też wojna domowa w 193 roku. Tak to jednak panował taki właściwie spokój. Był to okres wojen głównie ekspansji, wojen zewnętrznych, okres rozwoju gospodarczego. Cały obszar Morza Śródziemnego był pod panowaniem Imperium Rzymskiego. Imperium Rzymskie było w stanie się obronić przed tymi zewnętrznymi zagrożeniami, a te konflikty wewnętrzne nie były na jakąś olbrzymią skalę. Po prostu był to okres, kiedy to Imperium Rzymskie działało bardzo sprawnie, rozwijało się w sposób bardzo dobry, czy to jeśli chodzi o gospodarkę, czy to jeśli chodzi o rozwój kultury. Ludzie żyli w takim spokoju, raczej w dobrobycie. Oczywiście był to też okres, kiedy te zagrożenia powoli zaczęły niejako się zbliżać do Imperium Rzymskiego. Ten końcowy okres tego pokoju rzymskiego to też okres, kiedy to Imperium Rzymskie zaczęło słabnąć, kiedy to, co scalało to całe imperium, to działanie tego imperium zaczęło powoli słabnąć i ten końcowy okres, ten już rok po roku 200 naszej ery, ten trzeci wiek, początek trzeciego roku, stał się niejako już okresem, kiedy cesarstwo powoli zaczęło chylić się ku upadkowi. Może nie upadać, tylko po prostu Imperium Rzymskie zaczęło na tyle mocno słabnąć, że ten koniec był blisko i był nieuchronny. Ale Pax Romana, czyli okres, kiedy ten Rzym, Imperium Rzymskie było u szczytu władzy i panował ten względny pokój. Dziękuję za uwagę, oceń, skomentuj, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, poleć, opublikuj. Każda Twoja aktywność jest ważna dla mnie oraz dla tego kanału. Dziękuję za uwagę.